Moda na rowery. E, bardzo dobre pytanie, bardzo trafne pytanie, bo akurat, e, akurat dzisiaj słuchaliśmy sobie radia w pracy z kolegami i e, dowiedzieliśmy się, że ogólnie w naszej Polsce jest cztery i pół miliona aktywnych rowerzystów, tak, co jest dosyć znamienitą liczbą. Natomiast w samym Gorzowie, w którym obecnie teraz jest, znajdujemy się, jest piętnaście tysięcy aktywnych, aktywnych rowerzystów, także jak na takie miasto jest to bardzo, bardzo no, zadowalająca, dobra liczba rowerzystów i to jest zdecydowanie dla nas, dla, dla sklepów, salonów rowerowych zdecydowanie na plus. Na przestrzeni ostatnich lat, w zasadzie patrząc wstecz, tak, gdzieś w granicach trzech, czterech lat wstecz, segment rowerów miejskich, który teraz jest bardzo takim prężnie rozwijającym się segmentem, cztery lata temu był no, dosyć przez różnych producentów marek rowerowych tra-, tak traktowany tak jakby po macoszemu. Utarło się przekonanie, że rower miejski, no to muszą być te dwa koła. Dwa koła, jakaś rama po, pomyślana na, na styl miejski i jeszcze ewentualnie parę biegów lub też jakiś koszyczek. Obecnie rowery miejskie jest to no, bardzo bogata y, linia rowerów, bardzo bogaty segment. Y, Bardzo dużo marek y, wchodzi też w te rowery miejskie, zarówno marek, które, y, które można powiedzieć dopiero co powstają, lub też marek, które od, od no, kilku, kilkudziesięciu lat byli, były wiodącymi producentami mare-, rowerów typowo sportowych, odnajdują się również w segmencie rowerów miejskich. Obecnie, jeśli chodzi o rowery miejskie, no, mamy już bardzo, bardzo dużo, dużą, bogatą ofertę. Mamy rowery, które nawiązują do stylizacji a la rower holenderski.
Mamy rowery, które bardziej tam hołdują, bardziej hołdują takiej stylizacji klasycznej, retro. Mamy rowery na nowoczesnych ramach miejskich. Każdy amator lub też osoba, która rozgląda się za takim rowerem, za rowerem miejskim, z pewnością znajdzie coś dla siebie. Akurat marka, którą handlujemy, marka Cossack, jest, jeśli chodzi o rowery miejskie, na naszym rynku polskim wiodącą marką. Nie ma w zasadzie na, na Polskę dru-, drugiej tak dużej marki produkującej rowery miejskie, w zasadzie specjalizującej się w linii rowerów, rowerów miejskich. I co jest fajne w, w rowerach Cossack? Tak jak mówiłem na początku, <clears throat> te rowery to, miejskie to nie jest tylko w marce Cossack jakaś tam powyginana rama, jakieś dwa koła i, i koszyczek, parę biegów. Rowery Cossack, każdy, każdy jeden model, każdy jeden model tętni własnym stylem, własnym szykiem, elegancją, tak? Także można powiedzieć, rower, który z pozoru wygląda tak samo jak, jak pozostałe inne rowery innych marek, ma coś w sobie, co, co przykuwa tą, tą uwagę, tak? Ma ciekawe profilowanie ramy, ma jakiś unikalny koszyczek z unikalną wyściółką, tak? Ergonomia, ergonomia ramy, komfort ramy, tak? To, co w, w rowerach miejskich jest kluczowe, tak? Czyli poczucie wygody. Te, te, te rzeczy, o których wspomniałem, są kluczowymi, jeśli chodzi o markę, o markę Cossack. Tak? Marka Cossack, można powiedzieć, jest synonimem wygody i komfortu. Jeśli chodzi o markę Cossack, jest to marka stosunkowo młoda na tle, na tle innych producentów, aczkolwiek jest jedną z najprężniej rozwijających się oraz taką marką, która już znalazła uznanie klientów naszych gorzowskich i, no i klientów w całej Polsce, tak? I co ważne, jeśli chodzi o markę Cossack, mówimy o marce, która jest polską marką, jest marką niezwykle utytułowaną, zdobywającą z roku na rok coraz to nowe wyróżnienia, medale, nagrody na prestiżowych targach Kielce Bike Expo. Także jest, jeśli chodzi o design, o, o wygląd tych rowerów, jest niezwykle utytułowanym producentem marka Cossack.
Jeśli chodzi o, o nasz salon, tak, o nasz salon rowerowy, y, mamy w zasadzie, tak jak wspomniałem wcześniej, markę Cossack, tak, która jest typowym, y, no, przedstawicielem, marką, która prze, przede wszystkim y, jest synonimem rowerów miejskich. Natomiast y, przeciwwagą u nas w salonie dla, dla marki Cossack, dla rowerów miejskich, takim no, drugim biegunem jest marka Scott. <clears throat> Marka, która przede wszystkim jest y, znana z tego, że robi wspaniałe rowery, wspaniałe rowery sportowe, które, które są po prostu cieszą się, cieszą się uznaniem na, na całym świecie. Czołowi, czołowi zawodnicy, zawodowcy właśnie do, do, do jazdy w maratonach, w wyścigach używają rowerów marki Scott. Scott w swojej ofercie posiada bogatą linię rowerów M T B, rowerów sportowych, rowerów górskich. I segment te, tych rowerów, segment rowerów M T B dzielimy na rowery na pełnym zawieszeniu oraz rowery na, na tak zwanym sztywnym ogonie, klasyczne hardtaile. Jeśli chodzi o rowery oparte na pełnym zawieszeniu, mamy tutaj do wyboru w, w Scotcie pełną gamę, począwszy od rowerów przeznaczonych do rajdów X C, poprzez, poprzez, poprzez trial, freeride, enduro oraz downhill. Jeśli chodzi o rowery, rowery oparte na sztywnym tylnym zawieszeniu, przodującym modelem w marce Scott jest znamienity Scale, który jest przede wszystkim jednym z najlżejszych, najlżejszym modelem roweru górskiego opartym na przednim zawieszeniu dostępnym na rynku. Specjalnie dla naszych klientów na, te, na terenie naszego salonu rowerowego w Gorzowie Wielkopolskim przygotowaliśmy ofertę rowerów testowych marki, marki Scott. Staraliśmy się no, wybrać taki złoty środek pomiędzy rowerami z pogranicza rowerów M T B i rowerów szosowych. Tak? Jeśli chodzi o segment rowerów M T B, do dyspozycji klientów do testów jest oddany model Gambler, przeznaczony typowo do jazdy downhillowej, oraz drugi model roweru M T B Hardtail Scale na karbonowej ramie. Natomiast jeśli chodzi o grupę rowerów szosowych, oddany jest wspaniały model roweru szosowego, model C R jeden, również na karbonowej ramie. Wymienione rowerki można wypożyczać na okres dwudziestu czterech godzin. Po podpisaniu krótkiej umowy wynajmu takiego roweru u nas w salonie. Na co może liczyć klient w momencie, kiedy trafi do naszego, do naszego salonu, do naszego punktu? Przede wszystkim taki klient, taka osoba może liczyć na miłą obsługę, na fachowe doradztwo ze swojej strony, jak i ze strony moich kolegów. Staramy się jak najbardziej doprecyzować rower do potrzeb naszych klientów, do wymagań naszych klientów. Także każdy klient jest traktowany indywidualnie. Dla każdego klienta staramy się poświęcić jak najwięcej czasu. I jestem przekonany, że rozmowa na temat doboru roweru u nas w punkcie będzie przeprowadzana, jest przeprowadzana zawsze w miłej, spokojnej atmosferze. W naszym salonie rowerowym mamy do dyspozycji dwie marki rowerowe, dzięki czemu możemy w pełni poświęcić się śledzeniu pełnych specyfikacji tych rowerów, danych technicznych, przez co posiadamy jak, jak największą wiedzę na temat marki Scott, jak również marki Cossack. Jako jeden z nielicznych salonów w Polsce posiadamy do dyspozycji naszych klientów tester siodeł marki Syncros, pozwalający na idealnie, na idealne dobranie rozmiaru siodła do szerokości kości miednicy. Dysponujemy również pełną gamą akcesorii marki Scott, dzięki którym można doposażyć zakupiony u nas rower, oraz bogatym, bogatą gamą odzieży oraz obuwia marki Scott, dedykowanego typowo do, do jazdy na rowerze.